Nastały takie czasy, gdzie każdy chce gravela, ale mamy pewne rzeczy. Nie każdy wie, jak go kupić, ale przede wszystkim jak go nie kupić. Dlatego dzisiaj pokażę Wam podstawowe błędy, jakie pojawiają się podczas zakupu takiego roweru, na które warto zwrócić uwagę, a przede wszystkim się ich wystrzegać. Zapraszam na film. Takim pierwszym chyba klasycznym, najbardziej spotykanym, najczęściej przede wszystkim błędem jest zły rozmiar roweru, bo wiele osób kusi się, że fajna cena, super, no jest na mnie rower trochę za duży, czyli tak na przykład rozmiar, albo na przykład jest na mnie za mały i tak dalej. No i stwierdził, no to dobra, no skoro jest spoko, ale tam rozmiar i tak dalej, to sobie kupię. No i generalnie później zaczyna się całe pasmo w ogóle nieprzyjemności, bo źle dopasowany rozmiar roweru, no to przede wszystkim bóle, zła pozycja, ciężko to potem dopasować, a nawet jeżeli już się jakkolwiek dopasuje ten rower, no to wtedy co? Okazuje się, że na przykład trzeba albo jak jest za duży, skrócić mostek do takiej granicznej długości, albo na przykład przez przypadek, jak jest rower za mały, za, za bardzo wydłużyć. Także pierwszy błąd taki niedoświadczonych osób, czyli dobór rozmiaru. Dlatego kupując, przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, żeby rozmiar był do nas idealnie dopasowany, bo to oszczędzi Wam koszty. No a dwa, jeżeli kupujecie rower na przykład z drugiej ręki, no to wtedy Wam nie za bardzo ktoś doradzi. Natomiast w wielu sklepach, gdzie sprzedawcy są ogarnięci, którzy sami jeżdżą, no to są w stanie Wam po prostu taki rozmiar dopasować, żeby tego błędu nie popełnić. Także to jest błąd numer 1, jak nie kupować gravela. Przechodzimy do punktu numer 2. Punktem numer 2 jest to, że przede wszystkim musimy wziąć sobie pod uwagę, że gravel jest to fajny, uniwersalny rower, ale ja bym go tutaj trochę porównał do samochodu typu SUV. Pozwala nam wjechać w teren, pojedzie fajnie po asfalcie, natomiast jeżeli pojedziecie takim SUV-em w taki głęboki off-road, czy Wam się spisze? No średnio. Jeżeli zabierzecie SUV-a na tor wyścigowy, czy będzie sprawny? No podejrzewam, że pewnie gorzej niż takie typowo sportowe samochody. Dlatego to, co warto wziąć pod uwagę, że gravel jest to rower do jeżdżenia po większości typów dróg, natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że to muszą być drogi asfaltowe, utwardzone, leśne i tak dalej. Wiadomo, można sobie to zmodyfikować, wsadzając grube opony, jakieś tam koła i tak dalej, jakieś amortyzatory i tak dalej, no ale wtedy już trochę jakby Zabijamy tego ducha gravela. Przede wszystkim trzeba sobie pamiętać o tym, że nie mylimy gravela z rowerem MTB, ani nie mylimy go z szosą, choć na pewno gravelowi bliżej do szosy niż do takiego typowego MTB, dlatego też trzeba o tym po prostu pamiętać. Punkt numer 3, jakże ważny, trzeba wziąć pod uwagę, że trendy w sprzęcie, w osprzęcie też się zmieniają. Dlatego dzisiaj powiem Wam o kilku takich rzeczach, na które przede wszystkim warto zwrócić uwagę, dobierając rower dla siebie. Czyli co przede wszystkim gravel powinien mieć, czego warto jakby, żeby nie miał i tak dalej. Punkt pierwszy, no to rozmiar opon. Jak wszyscy wiemy, opony w gravelach jakby rosną, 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 więc w tym momencie kupowanie gravela z prześwitem na oponę mniejszą niż 40 mm, a nawet bym powiedział 45, no to może inaczej. 45 to jest takie minimum, żeby się w ten rower mieściło, żeby ten rower faktycznie spełniał funkcję, żebyście się z niego cieszyli, żebyście go nie musieli za chwilę zmieniać. To jest raz, prześwit na opony. Dwa, warto wziąć pod uwagę, że w tym momencie też powychodziły nowe grupy, dlatego warto też pomyśleć, żeby w razie przyszłego upgrade'u, żeby ten rower był wyposażony w hak UDH, z racji tego, że no po pierwsze jest to prostsze, haki UDH, nawet jeżeli nie macie przerzutek direct mount, jak na przykład ze SRAM-a, no to w razie awarii takiego haka dostaniecie go jakby wszędzie, bo jest to ustandaryzowany system. Natomiast no, najnowsze grupy są wyposażone właśnie już w taki direct mount, dlatego no, warto o tym pamiętać, że jeżeli chcemy mieć ten rower dłużej, no i żeby później przy nim nie kombinować, no to warto, żeby miał te takie nowoczesne standardy. No to teraz będzie gruby temat, jeżeli chodzi o integrację przewodów. Większość nowoczesnych graveli już teraz posiada te kable zintegrowane. Są ludzie, którzy to lubią, są ludzie, którzy tego nie lubią, choć z perspektywy takiej osoby kupującego ładnie to wygląda, jest to bardzo estetyczne. Dwa, że nawet jeżeli sobie założycie jakąś torebeczkę na ten rower i tak dalej, no to po prostu te kable wam nie latają. Natomiast z drugiej strony, no jeżeli trzeba później przy tym rowerze coś zrobić tak dalej, no to wiąże się to też jakby z dodatkowym czasem i tak dalej, i tak dalej, no bo już wtedy na przykład dostać się do sterów, no to jest troszeczkę trudniej, fajnie, żeby to zrobił ktoś, kto już to wcześniej robił i tak dalej. Dlatego dużo osób, że jak nie ma integracji, to nie kupuje. Niekoniecznie. Są fajne rowery bez integracji. To jest, że tak powiem, taka kwestia już bardziej wizualna, natomiast przede wszystkim nie wykluczałbym takiego roweru. Podobnie jak rowery MTB, gravele też ewoluują i już teraz nie ma czegoś takiego, że jest gravel jako gravel, więc mamy różne typy graveli. Mamy takie sportowe, mamy do bikepackingu, mamy takie allroundery, mamy z amortyzacją, dlatego kupując gravela, to pomyśl, gdzie chcesz tym rowerem jeździć, jak chcesz go używać, a następnie dobierz taki rower, Jaki spełni Twoje oczekiwania, bo jeżeli chcesz sobie jeździć na wyprawy, no i kupisz sobie gravela sportowego, który nie będzie miał mocowań, to będziesz z niego zadowolony? No pewnie średnio, dlatego miej to na uwadze. Kupię, bo wszyscy mają, to ja też chcę. Weźmy pod uwagę, że gravel to jest typ roweru i nie każdemu taki typ roweru spasuje. To, że sąsiad ma, to, że ktoś inny ma, to nie znaczy, że ty też taki rower musisz mieć. Bo gravel przede wszystkim kusi swoją taką uniwersalnością. No ale, tak jak już wspominałem w poprzednim temacie, ten rower też nie będzie dla każdego, bo jeżeli lubisz ciorać po krzakach, zjeżdżać i tak dalej, to może lepszym wyborem dla ciebie będzie rower po prostu górski. Albo jeżeli jeździsz w trasy, gdzie masz 95% asfaltu, a dosłownie kawałeczek szutrem, to może warto wziąć szosę, bo dzisiejsze szosy i tak pozwalają na to, żeby zamontować tam troszeczkę szersze opony, na przykład 32 czy nawet 40 mm. Dlatego gravel to nie jest też rower dla każdego i kupowanie, bo wszyscy mają, to tak nie działa. Wiele ludzi kupując gravela myśli, że tak naprawdę jest to już koniec ich wydatków. Weźcie pod uwagę, że żeby faktycznie cieszyć się z tego roweru, no to to jest dopiero początek. Dlatego planując wydatek na rower, warto sobie zaplanować dodatkowe parę groszy na takie akcesoria typu, nie wiem, koszyk na bidon, lampki, które w tym momencie są jakby obowiązkowe. Do tego warto sobie pomyśleć o tym, żeby kupić sobie jakiś bidon, zapasową dętkę, może jakiś klucz, który Wam się przyda podczas jazdy, żeby sobie cokolwiek dokręcić. Także uwzględnijcie to i weźcie pod uwagę, że do tego roweru troszeczkę trzeba będzie po prostu dołożyć. Niedużo, ale warto to uwzględnić. Wygląd roweru. I tutaj mogę powiedzieć po sobie, jeżeli mamy dwa rowery, a jeden ma minimalnie lepszy osprzęt, tam powiedzmy, nie wiem, zamiast Apexa elektronicznego ma powiedzmy Rivala. No nie, więc to jest takie naprawdę bardzo, bardzo nieduża różnica. No to w tym wypadku jednak wziąłbym taki rower, który mi się przede wszystkim podoba bardziej, bo rower, który jest ładniejszy, to będziesz na niego częściej wychodził. No bo później kupisz sobie rower, który fakt faktem ma lepszy osprzęt, tak wiadomo, no tam powiedzmy klasę wyżej przerzutki czy coś, no i potem siedzisz w domu i patrzysz na niego i tak, kurde, a mogłem mieć taki, co mi się podobał. Dlatego warto wziąć to pod uwagę i czasami, bo pamiętajcie, to nie przerzutki jeżdżą. Przerzutki i tak dalej to jest tylko taka dodatkowa rzecz, która pomaga, wspomaga, natomiast najbardziej dobrze dobrany rozmiar i przede wszystkim taki rower, który się Wam podoba. O, No to może pasowałoby teraz troszeczkę to wszystko podsumować. Moi drodzy, przede wszystkim, jeżeli kupujesz gravela, to nie kupuj go tylko i wyłącznie po to, żeby się kolegom pochwalić, bo i tak na nim nie będziesz jeździł. Jeżeli już kupisz ten rower, to kup go w mądry sposób. Weź pod uwagę parę tipów, które Ci dzisiaj wrzuciłem. Natomiast też osoby, które mają jeszcze dodatkowe tipy, zachęcam do sekcji komentarzy, gdzie możecie dodać swoje tipy, aby pomóc ludziom wybrać ten swój wymarzony rower. No i co trzeba pamiętać? Przede wszystkim, jeszcze raz podkreślę, najważniejszy to jest dobry rozmiar. Resztę jakoś sobie ogarniecie. Dlatego też, moi drodzy, jeżeli filmik się Wam spodobał, zachęcam do tego, żeby zostawić lajka, żeby zostać z nami na dłużej, warto kliknąć ten czerwony guziczek subskrybuj, bo jak widzicie, wrzucamy tych filmów coraz więcej i coraz fajniejszych, dlatego jedziemy z tym. No a co? My widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.